I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Siemanko, tu Sefrolinss. Dzisiaj gramy w Brawl Stars po prostu. Będzie 5 rund, może 6. No i co? Dawać łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek oczywiście. Dobra, tutaj, dobra, gramy na solo czy na duo? Kogo tutaj wziąć? Dobra. No solo. Będzie dobrze. Dobra. Ale zapomniałem dawać łapki w górę, subskrypcję i dzwonek. Przepraszam, że zapomniałem, ale dajcie subskrypcję i dzwoneczek. Dobra, lecimy. Aj! Widzę, to nie znaczy, że jestem słaby, po prostu nie wiem w sumie, dlaczego zginąłem. Ale wiem, że nim gramy. Już. Dobra, gramy 10 rund. Że mogło coś się dziać. O, ulta już szykuje. Dobra, jest. I win. On jest dobry. To można ci ściągasz tylko ten. Dobrze. Dobra, robimy to. Dobra, wygrana. To jest chyba druga runda, no. To jest druga runda. Teraz będzie trzecia. Dobra. Dobra, gram dalej. To już trzecia runda. Tak. Jeszcze 7 rundek. Dobra. Bierzemy tą skrzyneczkę. Bierzemy, bierzemy. Bierzemy, bierzemy. Tak, jeszcze to bierzemy.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, tutaj jest.
Give me that attitude, and I'ma give it right back. Make the tension last. Like, oh my, oh my God, you the baddest. We go on and on and on, just about. I don't wanna come across as too dramatic, but I'ma die
Ajaj, nie, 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 nie. Nie zabijamy Sefa. No, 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 nie wolno.
What's the play? I'm under your influence.
Tak nie wolno.
You know that I'm listening. Tell me what you want. We're on that sexual vibe.
Tam, że dwóch się bije, ten trzeci korzysta. I zaczynamy gierkę. Nie! Ajajaj. Dobra, i tak dużo. Dobrze. Dobra, która to była? Ale co to jest? Hej! No, no, no nie no. Widzowie, wywaliło mnie z gry. Matko boska. Też górek wywaliło mnie z gry. Dobra. Zaliczamy. Dobra, na solo. To jest czwarta runda.
Tell me what's the play? I'm under your influence.
Hmm.
You know that I'm listening. Tell me what you want. We're on that sexual vibe.
Ktoś tu idzie. Chodź, chodź tutaj, chodź, chodź. Nie pożałujesz. Ja sobie będę jej chciał mijał. Jakby. Nie! Aj! Ajajaj. O, fajnie. No to teraz na dół. Gramy.
I'm only here for the night.
Dobra.
I'm under your influence when you're on top. You know that I'm listening. Tell me what you want. We're on that sexual vibe.
Dobra. Dynamite.
On that wave. I'm only here for the night. So tell me what's the play? I'm under your influence when you're on top.
Dobra, tu jest Karl.
Listening, tell me what you want. We're on that sexual vibe. Yeah. We're in the sweet spot. Baby, just don't stop the sexual vibe.
Chodź, chodź tutaj.
Kurka wodna. Podejdź, podejdź tutaj. Nie, śmiało. Śmiało. Aj! Czekaj. Bierz to, bierz, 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 bierz. Dobrze. A źle. Już 9-9. Źle, źle to się robi. Dobra, poczekajcie, jak tu się ten... Obudzi się tutaj. No, nie, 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 nie. Nie, tutaj. A dobra. Trzecie miejsce, tak dobrze. Która to jest runda? Nie wiem, która to jest runda. Nie wiem. Tak oceniam, że to jest piąta? Czy teraz będzie szósta chyba. Nie wiem, tak oceniam. Cały się zagubiłem teraz. Bierzemy te cuby. I... Co wy? Co? Co? A było nie iść. Odejdź, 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 odejdź. Nie wiem co. Dobrze robi chyba, nie. Nie wiem. Zostaw, wchodzisz jednego cuba mi. Nie, po co? Erdem. No nie. Jeden tu się pojawiłem. Niemożliwe to jest, że od razu już mnie zabijają. Uciekaj, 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 bo jesteś. Proszę, bierzemy, bierzemy. Matko. No to już mamy przegraną. Jak mówię. A drugie miejsce, tak to. Dobra. Dobra, dobra, dobra. To już szósta, ta już będzie siódma. Jak dobrze liczę. Dobra, dobra.
But these things is making me who I am. And why is this so hard to understand?
Dobra, oni tutaj będą. Chcę podjedziemy. Dobra, dobra. Wycofujemy się. Wycofujemy się. Na co? Po co? Nie. Proszę, nie. Dlaczego? Wywaliło mnie z gry. Miałem już ulta. Na pewno już przegraliśmy. No. Dlaczego no? Znowu wywaliło mnie. To już będzie ósma. Dwa razy. Drugi pod rząd mnie wywaliło. A, nowa mapa. Musiała akurat. No dobra. Dobra, no. Idziemy. Kręcimy sobie tutaj. Dobre, dobre. Oni tutaj są. Idziemy po ich podjechać. Nie no, ja nie mogę, no. Widzę, to nie znaczy, że jestem słaby, po prostu no. Nie wiem. Trzeba oczywiście przeprosić, że się zginęło. Po prostu, no. Dobra, rozumiał. Gramy, gramy, my zostajemy. Gramy tutaj, gramy. Dobra. No. Dobrze nam pójdzie. Co? A, tu, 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 tu. A, tu, tu, tu.
A tu na mnie.
Gdzie tutaj? Mać. Przepraszam, widzowie, to była moja siostra młodsza, ale przepraszam, no. Dobra, to jest ostatnia runda. No. Ostatnia runda to jest. Ostatnia. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Przywitanie. Też trzeba tutaj pokazać. Dobra.
Dlaczego są taki trochę chamscy?
Wojtek! Ciasteczka opadło.
No niestety trzeba gra. Mieliśmy? Ja uciekam, ja uciekam. Dobra. Tutaj. Dobra, uciekam tutaj. Uciekam. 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 Przyszedł ziomal. Ja tak tu zatrzymam, on zabije. A, ty mnie zabiłaś? Dobra. Tutaj gramy ostatnią rundkę. Dobra. Dobra, dobra, chodź, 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 chodź tutaj. Dobra. Lecimy, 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 lecimy.
Ty, czemu ty rękę podnosisz? Co?
Dobra, cicho.
Zaraz podniosę.
Nie, a chcesz dla swojego
Dobra, chodź, chodź, chodź. No idź, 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 idź. Bomba. Bomba była. Dobra. Dobra, ostatnia. Dobra. Takich więcej.
Siema, Stef.
Dobra, właśnie chcę zakończyć. Jak chcecie więcej takich filmików, dawacie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
A na pewno ich będzie więcej. Nara.
No właśnie, nara.